Hej, z tej strony Pyra, wraz ze mną e, dzisiaj jest Zac, Sejuani oraz Maokai, bo oto te czempiony dostały e, mini zmiany, reorki e, w nadchodzącym mid-sezonie, czyli, e, no, czyli jak co roku w mid-sezon, czyli w środku e, roku Riot stwierdza, że czas, czas coś zmienić, czas poruszyć metę i w tym oto sposobie zmienili e, czterech tanków, e, przepraszam, trzech tanków.
Przydałby się garnek.
E, Jeżeli chodzi o Zaca, nie ma dużo zmian, jego zmiany dotyczą tylko Q oraz Ultimate'a. No ale to myślę, że reszty już nie trzeba przedstawiać. Nasze Q działa teraz jako skillshot. Poprzednim razem też, ale mamy coś ciekawego, nowego.
Przekąsiłbym coś.
Ehm, trzymamy przeciwnika, slowujemy go, jeżeli się porusza, oraz dostajemy e, następny nasz autoatak e, dostaje dodatkowy zasięg.
Wystarczy dla wszystkich.
Też zasięg dodatkowy. Jak wyjdziemy stąd, to nam się nasze Q przerywa. Chwila, bo zapomniałem zrobić jednej rzeczy. O, tego dokładnie zapomniałem zrobić. No i jak działa to nasze Q?
Kolejny dzień.
Trafiamy jednego skillshotem, klikamy do drugiego i boom. I boom. Coś fajnego, nie? I wiecie, że to działa też z minionami? To działa na wszystkich wrogich yy, postacie, przeciwników, cokolwiek.
A może spróbujesz z kimś większym?
W, w dżungli też to działa. <laughs> Moim zdaniem to jest coś świetnego. Bo slowuje, daje e, trochę skilla.
Mogę się wyginać, ale się nie złamię.
Czekajcie. Patrzcie, może nawet się uda zrobić... O, boom. Gdzie oni wylądują? Ty, przez ścianę. Patrzcie, co znalazłem. Przez ściany się nie obijają.
Nie jestem taki miękki, na jakiego wyglądam.
Nie zadają sobie obrażeń chyba. Ogólnie to... To ma bardzo słabe przeliczniki. Ale tak to wygląda. Jeżeli chodzi o W, W nasze nie zostało zmienione. Tak samo z E. Jeżeli chodzi o Ultimate.
Ja nie
Ultimate ma coś nowego. Ok, więc pierwsze użycie to jest to, że nasz Zac zmienia się w taką plamę. I po sekundzie, no właśnie, jak widzicie, e, odpycha.
Nigdy nie omijam śniadania.
Możemy użyć krótko i też odepchnie, więc działa jak e, poprzedni ult. Natomiast e, jest to bardzo ciekawe, ponieważ jeżeli przytrzymamy i pojawi się to zielone kółeczko, to możemy... Oj, nie udało się. To możemy takiej, takiego przeciwnika zabrać ze sobą. I wygl- <laughs> nie, nie wygląda to śmiesznie, że jakby teleportujemy...
O i oczywiście e, przy lądowaniu także zadaje obrażenia obszarowe, nie? A spróbujmy sobie tutaj. O, widzicie, mogę sobie przenieść wszystkich, wszystkie postacie. A ciekawe, czy te minionki przenosi. Haha! Ej, przenosi też miniony w dżungli. Ale to jest świetne. Chwilę, ja muszę sobie włączyć chyba odnawianie H P. O. I teraz spróbujmy przenieść... Ja się teraz bawię, nie? Bo to jest naprawdę fajna sprawa. Na przykład teraz podbijemy tylko, odepniemy.
Nigdy nie omijam śniadania.
Ale spróbujmy przenieść naszego red buffa gdzieś daleko. Co? Czemu nie przeskoczyłem? <laughs>
Śmigamy!
Jazda z nim na spawna. Wracaj.
Wszyscy cię.
No halo.
Przeprosił
Okej. Mam nadzieję, że przedstawiłem wam Zaca. Trochę się pobawiłem, ponieważ no <laughs> jest to ciekawe. Ciężko przenieść takiego red buffa. No ale przejdźmy do kolejnej postaci, która dostała zmianę, czyli Sejuani. Okej, więc jesteśmy przy Sejuani. Sejuani dostała prawie na każdym z speli e, zmiany, oprócz Q. No dobrze, pasywka. Jak widzicie, mamy tutaj takie dziwne, mrożące coś na ukłach oraz na, e, powiedzmy, czole.
To, co zdobędzie, jest.
Na, nie wiem, nie wiem jak to określić. Jest to e, mroźny pancerz. E, jeżeli widzicie, mamy teraz dwieście cztery e, armory i sto siedemdziesiąt cztery M R-ów.
W poddaństwie nie ma potęgi.
I e, ta tarcza nam to daje, tak? I teraz, gdy zostaniemy zaatakowani, będzie ona trwała przez jakiś krótki czas, ale po chwili się zbija.
Walcz, daj walczyć.
Widzicie? pięćdziesiąt dwa, trzydzieści siedem, więc y, ta tarcza jest super moim zdaniem, bo ponieważ pozwala i jeszcze, aha, jeszcze nie tylko, ponieważ ona się, mm, jak to się mówi, e, jej cooldown to jest normalnie piętnaście sekund chyba, e, minus, minus ogólnie, ogólnie
Będę rządzić Freljordem.
Halo, halo, zostawcie mnie. Patrzcie, jak teraz będę chodził, to odnawia się szybciej nasza pasywka. Oczywiście im większy mamy chyba poziom, tym ta pasywka będzie krócej się odnawiała. Ok, jeżeli chodzi o Q, no to standardowo podbija pierwszą e, następną postać. Jeżeli chodzi o e, tą pasywkę, co tutaj widzicie, to jest, e, to jest coś innego i zaraz do tego przejdę. Jeżeli chodzi o W, W też zostało zmienione, W to jest teraz zamach oraz uderzenie wprost. Widzicie, tak to wygląda. Ok, i to jest nasze E. Nasze E pozwala e, właśnie zaznaczać przeciwników z autoataków, z Q e, i z W. I kiedy naznaczymy, możemy użyć. Użycie pozwala, e, użycie pozwala zestunować przeciwnego, zamrozić jakby. E, rzucamy to. Oczywiście ma cooldown, e, kiedy znów można go zestunować. No i teraz, y, jeżeli uda nam się zestunować, to pierwszy autoatak zada, y, zada obrażenia procentowe od ilości f-, y, przeciwnego, przeciwnego bohatera H P, tak? Okej. Mm. Jeżeli chodzi jeszcze o fajna sprawa, to postacie wręcz także mogą nabić waszą pasywę. To jest coś podobnego do Brauma moim zdaniem, tylko y, ty musisz aktywować stuna i twój skill zadaje największe obrażenie, jeżeli użyjemy, tak? Myślę, myślę, że bardzo fajna sprawa. Okej, wbijmy sobie jeszcze raz, bo chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądać, jeżeli chodzi o nasze... Okej. No tak to wygląda. Jeżeli chodzi o Ultimate, no Ultimate niestety też został zmieniony, ponieważ to jest takie połączenie ulta y, Lissandry, Nunu, bo ma parę zastosowań. No oczywiście musimy rzucić. Im dalej rzucimy, tym stun będzie trwał dłużej. Powiedzmy, że rzucę sobie z bliska i trwa krótko. A natomiast jak rzucę z daleka, no to jeszcze, jak widzicie, dostaję dodatkowa pasywka. E, Jak to działa? E, Nasza postać przeciwna, postać jest zamrożona, po krótkiej chwili e, tutaj na obszarze wszystkich slowuje, po czym zadaje obrażenia i jeszcze bardziej i kogoś slowuje, tak? Czyli, czyli fajna pasywa. Jak widzicie, jak rzucimy tak, no to oto jak nasze E. A ciekawe, o, stąd już działa. Może musimy być właśnie. A stąd? Stąd też działa. A stąd już nie. A stąd już działa. Aha. No także oczywiście zadaje jakieś obrażenia. Chyba procentowe. Ha! To jest fajnie wygląda.
Okej. Okay. Tak by wyglądały nasze zmiany u Sejuani. A teraz jeżeli chcecie, to, mm, to zostańcie dłużej i zaraz zobaczycie zmiany u Mako-, Maokaja, który Ultimate jest normalnie podobny do nami, ale jest super. Jest taki game changer, że o jacie. Więc mam nadzieję, że się widzimy zaraz. No dobrze, więc jesteśmy przy Maokaju, który dostał zmianę na pasywce, na Q, na W. Na W jest nowy wygląd, ale działa tak samo. Jeżeli chodzi o E, też jest nowość. I Ultimate coś niesamowitego. No dobrze, więc przejdźmy do samej gry. Jeżeli chodzi o Ultimate, chwila, bo muszę sobie zadać obrażenia.
Magię, która pozostała.
Odnawia nam się on co sześćdziesiąt sekund. Czemu za co trzydzieści? Aha, bo zmienili to. Zmienili to co trzydzieści sekund oraz nasze umiejętności.
Zostaną po tym drzazgi!
Oczywiście, e, oczywiście, jak to się mówi, skrócają czas odnowienia.
Niegdyś byli ludźmi, teraz stanowią tylko przeszkodę.
No i umiejętności przeciwników, nie naszych sojuszników już. E, no i przywraca sobie siedem maksymalnego zdrowia. Za każdym razem, gdy Maokai użyje czaru lub zostanie trafiony przez czar wroga, czas odnowienia wy-, wyssa mag-, wyssania magii zostaje skrócony o cztery sekundy. Aha.
Jeżeli dla mnie już nie ma ratunku, to zabiorę ich ze sobą.
Czyli, czyli tylko jak nas przeciwnicy trafią, nie że użyją ogólnie. Okej, to wprowadziłem was w błąd. Jeżeli chodzi o Q. Q zadaje obrażenia w całej linii, czyli wszystkim napotkanym na tej linii, ale jeżeli jesteśmy blisko postaci, to wybijamy ją od siebie.
Cofnąć się!
Możemy ją nawet... Ja, o, w śmieszny sposób, nawet nie trafiając jakby za bardzo. Więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o W, standardowo e, snare.
Oni niszczą życie. Ja zniszczę ich!
Jeżeli chodzi o nasze ziemniaczki, e, no to zostały one ulepszone. Już wam mówię w jaki sposób. E, jeżeli są w krzakach, no to będą one stały o wiele dłużej niż taki na ziemi i dostają dodatkowe obrażenia.
Bunt w każdym kroku.
Tak. O, zadają podwójne obrażenia. Dwóch sekund wszystkim trafionym wrogom. Jak widzicie, można trochę poczytać. Jeżeli chodzi o dodatkową fajną sprawę, to te nasze, te nasze ziemniaczki Jak widzicie, przyczepiają się. Przyczepiają się do wrogów, slowując ich i zadając obrażenia. Więc coś fajnego. Oczywiście one mm, jakby... O, patrzcie, teraz się przyczepiły, ale na przykład jak teraz tu rzucę, to to wydaje mi się, że... O, widzicie? Nie przyczepiają się. Muszą trochę postać.
Śmiertelnicy denerwują mnie, niczym korniki włażące pod korę.
Albo być te ulepszone. A szczerze mówiąc, nie jestem pewien, czy muszą trochę postać nawet tutaj. Nie pozwólmy, że postoją trochę. Um... No okej. No nie, nie przylepiają, tylko te skrzyk, z krzaków.
Położę kres złemu wykorzystaniu magii.
Okej, jeżeli chodzi o Ultimate, to jest on ogromny. Spójrzcie na to, jakie to jest wielkie. No, ja, no, no tu można by niezłą chatę założyć na tym obszarze. Eee, ja wam to przedstawię w bardzo fajny sposób. Mianowicie, oj, przewinąłem grę przez przypadek. <laughs>
Moje serce jest czyste.
Jak widzicie, nawet przez całą dżunglę mogą przelecieć. Więc zróbmy coś ciekawego i postawmy wroga kukła treningowa. Chwila, chwila, bo ja muszę tu to ogarnąć. No i jeszcze jedną dajmy, powiedzmy tutaj. Okej. Okay. Jak to będzie wyglądać? Już wam pokazuję. Patrzcie to. Lecą. Boom.
Przeklęte dusze!
E, jak widzicie, działa to bardzo fajnie. E, pierwsze napotkanie bohater, przeciwni bohaterowie zostają zes-, zestunowali. To się chyba na snare nazywa. Nie wiem, w każdym razie. E,
Głupcy!
no, zada też trochę obrażeń. Jeżeli ktoś będzie na przykład za jakimś czempionem, no oczywiście nie zostanie zestunowany, więc bardzo fajnie będzie można się ukrywać.
Smagające korzenie!
No ale Ultimate wygląda super, nie? Wygląda super.
Walczę o sadzonki!
<laughs> Takie fale na urf. Na, jaki Maokai będzie dobry na urfie?
Przeklęte dusze!
Wy to widzicie? Na urfie? Co ile on sekund ma? Co minutę. Tam osiemdziesiąt sekund? Mm. osiemdziesiąt sekund w sensie, y, osiemdziesiąt procent C D R-ów.
Głupcy! Smagające korzenie!
A co ciekawe jest?
Przeklęte dusze!
Właśnie, tu mają cooldowny na sobie.
Mgła nieustannie mnie prześladuje, ale się jej opieram.
No wygląda to super, nie? Te korzenie.
Głupcy!
<laughs> A jeszcze się dostaje speeda. Chyba. Czyż nie wiem. Patrzcie. One się tak powoli, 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 ale się rozpędzają. I patrzcie, jakie szybkie już są. A dostaje się speeda?
Zapadł cień.
Nie, nie dostaje się speeda.
Podobnie jak upadają ludzie.
Oj, Herald się aktywował. <laughs> Masz zgrzybka. Ty! <laughs> Zwabiłem go tutaj. <laughs> A pobawmy się chwilę jeszcze. Okej, to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że zmiany, zmiany wam się podobają. Dajcie znać, co o nich myślicie. Moim zdaniem, jeżeli chodzi o Zaka, jak najbardziej za. Sejuani, no szkoda, że już nie będzie wszystkich stunować wokół z tego ulta, no ale zawsze coś. No i Maokai, myślę, że coś ciekawego, nowego wprowadzili. Na pewno będzie grany. Dajcie znać, czy wy będziecie grać tymi nowymi zmianami, po, tymi czempionami po zmianach. Mam nadzieję, że zostawicie kciuka w górę, subskrypcję, dzwoneczek i zaprosicie swoich znajomych do tego odcineczka, a także wpadnijcie na Facebooka i inne tam moje rzeczy. Wszystkie, wszystko jest pod, pod spodem w opisie. Mam nadzieję, że się jeszcze widzimy. Trzymajcie się. Cześć, cześć.
Przeklęte dusze!